Witam Was w kolejnym dniu z nami. Dzisiaj mamy 17 grudnia 2021 roku. Mój mąż wyłączył okap, bo smażył sajgonki. Dzisiaj mamy takie śniadanie połączone z obiadem, bo jest już 12. Ja wstałam o 9. Jeszcze jestem w piżamach, bo musiałam dokończyć jeden film, który niedługo opublikuję bonusowo w ramach Vlogmasu. No i ogólnie rzecz biorąc, jedziemy z tym koksem dzisiaj. Muszę skompletować resztę prezentów, po które pojadę. No i ogólnie też mam szycie i za chwileczkę pokażę Wam jedną rzecz, którą już mi kurier przyniósł. Kurier przyniósł mi kolejną rzecz, którą uszyła dla Tomaszka, tym razem Maja. I jest to marynarka z takim oto świątecznym wzorem w myszki Miki. To była pierwsza marynarka, którą Maja odszyła. Jak to pisała w trakcie, nie jest z niej do końca zadowolona, ale jest naprawdę przekozacka. Wystarczy, że ją tylko tutaj troszeczkę kołnierzyk przyprasuje i będzie ekstra. Zaraz Tomaszkowi przymierzę, więc zobaczycie, jak wygląda na modelu. Mój model na nowo wyciąga literki, obrazki, tak? Tak prezentuje się na nim marynarka. W życiu bym marynarki mu nie uszyła, gdyby nie Maja, no to nie miałby w swoich zasobach marynarki, więc tym bardziej się cieszę. No i ląduje do prania, żeby móc ubrać na święta, tak? Do świątecznej stylówki, tak, Tomaszki? Dziękujemy jeszcze raz, ciociu Maju. Tak? Dziękujemy, tak? Powiedz, kuję, kuję ciocia Maja. <laughs> Stoję przed moim kalendarzem adwentowym i nie wierzę w to, że otwieramy dzisiaj 17 okienko. To, jak ten grudzień mija, jest po prostu niesamowite. Wnioskuję, że będą tu kolczyki. I są kolczyki. No to dzisiaj w moje uszy lądują takie oto kolczyki. Wymienię sobie, a co, bo mogę i lubię. Wczoraj pokazywałam Wam moje nieudolne próby wypalenia imienia na tej drewnianej bombce. Dzisiaj mój mąż wstał, pierwsze co tak naprawdę przed śniadaniem odpalił lutownicę i stwierdził, że on to zrobi. No i zrobił. Tak prezentuje się wypalone imię. No i powiem Wam, że sporo tych imion będę miała do wypalenia, a mąż powiedział, że nie jest to takie wcale łatwe. Więc trzymajcie za mnie kciuki. Na awersie to jest awers, tak?
Rewers jest z tyłu. <laughs> Tak, z przodu bombka wygląda w ten sposób. Jest na niej zdjęcie mojej córeczki, zrobione metodą taką transferową przez Wikol, ale ostatecznie będę robić te bombki po prostu najprostszym sposobem. Przykleję zdjęcie wydrukowane, dostosowane, wycięte do kształtu właśnie na klej do drewna i potem zabezpieczę je lakierem, bo tutaj widzicie takie nierówności wynikające z tego, że to był transfer, który odbijałam, a potem warstwę papieru mokrym palcem kulkowałam i tutaj są właśnie drobinki tego papieru, więc tak prezentuje się bombka, która będzie formą prezentu dla najbliższych. Tradycji musi stać się zadość. Najpierw Tomasz musi sobie ponaciskać cyferki kalendarza adwentowego Amelii, a dopiero potem <laughs> Amela może go otworzyć, tak? No.
Tu jest 17.
Tu jest 17, no to weź pudełeczko. Nie wiem totalnie, co ci tam wsadziłam, więc zobaczmy sami.
To jest coś chyba okrągłego, więc to będzie chyba jakaś piłeczka. To masz. Tak, to jest piłeczka. Czy co to?
Wiesz co? Kupiłam to w Action i to powinno się wywrócić na drugą stronę i to jest taki skoczek. Jak puścisz, to to wypstrykuje do góry. Więc były takie dwa. Myślałam, że to będzie coś takiego fajnego, ale może się wyrobi, bo teraz ciężko to się wykręca.
Ojej.
Ma jeszcze tutaj takie szpile i tak dalej. <laughs> Więc taka pierdółka w 17. A Amelka ma na sobie piżamkę w świąteczne kubki z gorącą czekoladą od cioci Mai, więc dzisiejszy odcinek Vlogmasa również ciocia Maja sponsoruje. Tutaj mamy piżamkę, a tutaj mamy marynarkę. Postanowiłam, że przy piątku się trochę ogarnę, żeby was nie straszyć, więc zrobiłam sobie taką fryzurę podpatrzoną z Pinteresta. Ja bardzo nie lubię mieć włosów na twarzy, więc po prostu zawsze, gdy mamy jakieś włosy na twarzy, to od razu je odgarniam, a tego typu fryzura jak najbardziej może być, bo mam czoło odkryte. Ogólnie postraszę Was jeszcze trochę moim odrostem, ale w poniedziałek idę ogarnąć swoją czuprynę, bo we wtorek zapowiada, <laughs> dobrze powiedziałam, bo we wtorek zapowiada się bardzo fajny, ciekawy dzień, więc muszę ogarnąć się wizualnie. Więc lecimy dalej z tym koksem. Ja teraz wrzucę coś na ruszt i jadę w poszukiwaniu, mam nadzieję, ostatnich już prezentów, bo chcę w niedzielę wysłać już ostateczną paczkę do mojej rodzinki. Paczek moc, paczek moc. Mój mąż wrócił i po drodze zgarnął z paczkomatu moje zamówienie, a zamówiłam takie oto gwiazdki, na których również planuję wygrawerować imiona, więc będzie to też taki dodatek do prezentu spersonalizowany. A tutaj mamy mnóstwo też takich ażurowych, drewnianych bombeczek, do których założę sznureczki i też będą jako podarki, ale przepiękne wzory. Wertowałam pół nocy, żeby wybrać jak najładniejsze i chyba mi się udało. Więc zostawię Wam link na dole w opisie do tej aukcji, bo przyszła mi bardzo szybko ta przesyłka, z czego bardzo się cieszę, bo będę mogła naprawdę już zamknąć tą paczkę i wysłać w niedzielę. Ale cudne. A teraz pokażę Wam może pomysły na prezent, który jeszcze ma szansę dojść przed świętami. Zamówiłam legalne wałki i teraz mi się upiecze. Mnóstwo wzorów do wyboru. Też są kody promocyjne, jeśli chodzi o większą ilość. Ja skorzystałam z kodu na 15%, biorąc 3 małe wałki. To jest właśnie mały wałek, jest jeszcze większy. I wzięłam właśnie taki wzór. Taki z pszczołą i plastrem miodu, bardzo mi się spodobał. No i świąteczny, więc wydaje mi się, że jest to super pomysł na prezent. My bardzo lubimy piec ciastka, więc na pewno skorzystamy i te wałki naprawdę mają bardzo głęboki grawer, więc wzór powinien odcisnąć się bardzo mocno, bo kiedyś kupiłam wałki z Pepco. Udało mi się znaleźć te wałki z Pepco. Mam dwa, takie właśnie z gwiazdkami i też taki bardziej świąteczny. I w porównaniu, porównując głębokość tych grawerów w tym wałku i w tym wałku, to nie ma porównania. Trzeba trochę zabulić <laughs> za nie, ale myślę, że warto. Te z Pepco chyba kosztowały około 20 zł. Są trochę większe, ale grawer się tak nie odbija na cieście, więc warto zainwestować w coś droższego.
I jakościowo lepszego, bo tutaj ten grawer jest zdecydowanie płytszy, aniżeli ten. Zobaczcie, jakie ogromne wręby. Choinka nadal nie odpalona, <laughs> ale muszę wam się pokazać z tej strony. Lukam na mojego męża, bo gdy wrócił i mnie zobaczył w tym wydaniu, to co powiedział?
Jesteś Wiedźminem.
Że jestem <laughs> Wiedźminem, bo Wiedźmin też miał podobną fryzurę, ma podobną fryzurę w serialu. Notabene dzisiaj jest premiera której części?
Drugi.
Drugiej części Wiedźmina, więc no na pewno będziemy...
Drugiego sezonu.
Aha, drugiego sezonu Wiedźmina, więc na pewno będziemy oglądać, bo pierwszą żeśmy łyknęli chyba w dwa wieczory, nie? Czy nawet w jeden, więc czekaliśmy na Wiedźmina jak najbardziej. No i tak wyszło spontanicznie, że się do niego upodobniłam, więc tym bardziej mój mąż będzie miał przyjemność z oglądania dzisiaj tego serialu, bo będzie miał swoją Wiedźminkę obok siebie. A kuku! Wróciłam z tego miasta już jakiś czas temu. Potrzebowałam chwili, żeby się zregenerować, bo zaliczyłam sporo, sporo punktów, ale mam wszystko, czego potrzebuję. Jestem w stanie zamknąć temat podarków, więc jestem mega zadowolona. Pokażę Wam, co kupiłam w Lidlu. Kupiłam taką żywą choinkę, nie wiem, czy to jest malutki świerk, czy cyprysik, czy coś, ale właśnie kupiłam go, żeby na tą półeczkę tam postawić, tylko muszę osłonkę zmienić i zdjąć to coś, bo mi się nie podoba. Muszę znaleźć jeszcze jakieś małe żyłkowe światełka, opleść i będzie idealnie, bo jak widzicie ma tutaj pomarańczkę, szyszkę i nawet mały cynamon tutaj w ozdobach, więc już więcej tutaj stawiać nie będę. Brawo! Tomaszek mi robi, bo ułożył puzzle. Więc kupiłam sobie taką choineczkę żywą, która będzie stała na mojej nowej półeczce. Muszę znaleźć do niej osłonkę. No i siadam, jem i nie wiem, szyję albo robię paznokcie. Wzmianka o paznokciach musi być w tym vlogu, bo po prostu naprawdę już chyba będą święta, jak ja już będę miała te paznokcie zrobione, więc tak to się przedstawia. Albo będę szyć, albo będę robić paznokcie, to się okaże. Zanurkowałam jeszcze do siatek i informacja jest taka, że od dzisiaj, czyli od 17 grudnia w Pepco jest taka oferta, że kupujesz 3 pary skarpet, 3 komplety skarpet, a czwarty dostajesz za gratis. Skorzystałam. Od razu na wejściu są te skarpety, przynajmniej w moim Pepco tak było, więc wzięłam skarpeciochy właśnie w liczbie 4. Bardzo fajne, typowo świąteczne wzory, nie tak, że jedna para jest świąteczna, a druga jest jednolita, obydwie są świąteczne, więc wzięłam takie i takie.
W Lidlu dorwałam przegenialne skarpety z dziadkiem do orzechów. Przekozackie, po prostu dwupak na dużą stopę, ale mam też do obdarowania dużych chłopaków, więc mega, mega mi się podoba, sama bym w nich chodziła. I powiem Wam, że bardzo długo szukałam tego kosmetyku. Jest to brawo! Tomek ułożył drugi raz puzelki. Bardzo długo szukałam tego kosmetyku, widziałam go na TikToku. On niby sprawia, że włosy się aż tak bardzo nie puszą i się prostują, więc w końcu go dostałam, jeszcze był w Rossmannie na promocji, więc mega się cieszę. Od razu, gdy wchodziłam zawsze do Rossmanna, to rzucałam okiem na tą półkę, bo wiedziałam, gdzie on leży i w końcu jest, bo bardzo, bardzo długo go nie było. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Do zniszczonych włosów, do bardzo zniszczonych włosów jest przeznaczony, więc idealnie dla mnie. Przetestujemy i zobaczymy, czy działa. Znowu zanurkowałam do siaty i stwierdziłam, że pokażę Wam jeszcze trzy rzeczy, które sobie kupiłam, a które mogę Wam pokazać. Między innymi naszła mnie ochota na czekoladę studencką. Nie jadłam jej lata świetlne. Brawo! I w Rossmannie była za 9 zł chyba na promocji, więc sobie wzięłam. Za 4 zł w Rossmannie jest możliwość kupienia oryginalnej koreańskiej maseczki, która jest w płachcie. Za 4 ziko, dziewczyny, mam nadzieję, że się sprawdzi. Wzięłam sobie na przetestowanie, więc super sprawa. Były chyba jeszcze trzy różne inne warianty, jeśli chodzi o skład. Wzięłam też sobie taką szczotkę do masażu skóry głowy, do użytku na mokro i poprawia kondycję włosów, taka z kolcami, więc zobaczymy, czy będzie się sprawdzać. Nie zaszkodzi użyć, bardzo fajny uchwyt, więc była na promocji. A myślałam, że to jest ostre, a to jest takie właśnie silikonowe. Więc gdy będę myła włosy, to sobie przetestuję. I przed chwileczką słyszeliście Tomaszka, który liczył 4 papiery, które kupiłam. Tak naprawdę dwa papiery i dwa celofany w Pepco za 2 złote. Taki zielony z choinkami i jelonkami i ten mega mi się spodobał. Te czerwone kropeczki są Brokatowe, kosztował już trochę więcej, bo 6 ziko, ale jest też chyba go więcej. A jeśli chodzi o celofany, jeden jest przezroczysty, a drugi jest z takim złotym wzorkiem i celofany są po 3 ziko. Przyszła Amelia, która bardzo lubi papiery do pakowania prezentów, więc już się tutaj zachwyca, oczy ma jak 5 złotych i uśmiech od ucha do ucha. Więc teraz to już tyle, idę jeść, bo jestem głodna. Moja półeczka wygląda w ten sposób na chwilę obecną. Przesadziłam tego cyprysika do tej osłonki. Niestety osłonka ma za szeroką podstawę i tak naprawdę stoi na krawędzi ta doniczka. Jeszcze tutaj widzę taką gwiazdę na nóżce, którą muszę zdobyć gdzieś w sklepie, więc w ten weekend będę jej intensywnie poszukiwać. A Amelka czuje świąteczny vibe, tak? No, jak tam ten vibe u ciebie? Już czujesz klimat świąt? Za tydzień święta. No, 17 dzisiaj. Za tydzień w piątek jest już Wigilia.
No nie, a Tomasz.
Brawo!
Nie, nie.
Tomaszek ułożył puzzle znowu.
Ja.
No to są te puzelki, które Tomek dzisiaj intensywnie układa i <laughs> które jak ułoży, bije brawo, tak? Brawo! Ułożyłeś sam, pięknie! Brawo, brawo, brawo! Wzięłam się za szycie bluzy Amelki. Skroiłam już wczoraj komin i musiałam sprawdzić, czy jej przechodzi przez głowę, czy dobrze leży. Będzie taki dosyć, no nie będzie bardzo szeroki, ale będzie dosyć wysoki, więc fajnie się będzie tutaj marszczył. Szyję bluzę Amelki. Wczoraj mówiłam Wam, że powiem Wam co nieco, jeśli chodzi o pasowanie wzoru na szwie bocznym. Tak naprawdę został mi ostatni szew boczny do zszycia. Mam wszyty już rękaw i tak naprawdę jednym szwem teraz połączę zarówno rękaw przez pachę aż do końca mojej bluzy. Łączenie zaczynam od szwu tutaj pachowego i łączę go tak, aby równiusieńko się tutaj te linie zeszły. I tu przypinam pierwszą szpilkę. Następnie mam skrojony rękaw w taki sposób, że widzicie, tutaj mi się ten wzór schodzi. I ja, spinając to, układam ten wzór idealnie równo, a szpilkę wbijam nie w pionie, tylko w poziomie. Czyli tutaj ta igiełka szpilki jest skierowana do krawędzi mojej bluzy, jeszcze nie zszytej tej krawędzi. I tak robię właśnie na każdym punkcie, który się tutaj powinien zejść. Tutaj mam te paseczki na wzorze, które staram się właśnie równo spiąć. W ten sposób wbite szpilki sprawią, że prowadząc szew będziemy mogli tak naprawdę poprowadzić igłę aż do tej szpilki i ona do ostatniego momentu będzie stabilizować materiał w tym miejscu, bo zanim obrzucimy krawędź na overlocku, najpierw wykonamy szew stebnowy, który nam ten wzór przytrzyma w sposób stały. No i wbijając tutaj jeszcze parę szpilek pomocniczych, idę na stebnówkę i poprowadzę teraz szew prosty. I zobaczcie, szyjąc, prowadzę szew do momentu, kiedy igła praktycznie zbliży mi się do szpileczki. Dopiero w tym momencie wyciągam szpilkę, która do ostatniego momentu stabilizuje mi materiał i wzór przy okazji. I tak przeszywam całą długość mojego rękawa oraz boku bluzy. W tym momencie możecie też zajrzeć do bluzy i zobaczyć, czy wzór Wam się zszedł na tym szwie. W momencie, gdy jest delikatne przesunięcie, tutaj mi na pasze nie do końca wyszło, to i tutaj no, powinnam spróć ten szew i poprowadzić go jeszcze lepiej. Możecie właśnie, jeśli jesteście perfekcjonistkami, spróć szew w miejscach, gdzie Wam się ten wzór rozjechał i przeszyć jeszcze raz. Ale powiedzmy, że ja nie mam czasu <laughs> i przeszywam w ten sposób. Ten drugi bok, który zrobiłam poza wizją, dużo lepiej mi się tutaj, jak widzicie, złożył, więc stres wizjowy dał się we znaki. Tutaj jest szew, a tutaj jest wzór, więc powiedzmy, że tą jedną stronę Amelka będzie miała troszeczkę przesuniętą. Myślę, że mi wybaczy. Jadę z koksem i kończę tą bluzę. Jak widzicie, komin mam już też przystebnowany. Zaraz Amelka przymierzy tą bluzę. No i ostatecznie zdecyduję, jak wykończę mankiety oraz jej dół.
No to bluza jest już w całości na modelce przymierzona. Tak prezentuje się golf. Nawet taki właśnie luźno ułożony, fajnie się prezentuje. I tak jak teraz patrzę na młodą, zastanawiam się, czy jej po prostu tej bluzy nie wykończyć na płasko podwinięciem, bez ściągacza. Chociaż z drugiej strony zrobi się taka bombka. Chcesz ściągacz, czy nie chcesz ściągacza?
Chcę ściągać.
Chcesz ściągacz, no dobra. Tutaj szew boczny prezentuje się tak. Za chwilę zdecyduję, czy będzie ściągacz, czy nie. Bo w sumie tak jak nie lubię wykańczać ściągaczem, tak robi się to naprawdę bardzo sprawnie i wygląda to fajnie, więc chyba jednak tutaj pójdzie ściągacz. No i oczywiście nie mogło zabraknąć mojej metki w szwie bocznym, więc kolejna bluza do wykończenia. Jeszcze została mi bluza mojego męża do zszycia. Otworzymy jeszcze kalendarz adwentowy Kinder. Mój mąż <laughs> przyszedł i mówi, że no jak już nagrywasz, no to już możesz dla mnie dzisiaj okienko, to możesz otworzyć kalendarz, że otworzymy, więc dla mnie i dla mnie, dwa dla mnie.
A to jest 17.
<laughs> Tyle wygrać. <laughs> Dziękuję. No to skąpana blaskiem mojej choinki, naszej choinki tak naprawdę, kończę dzisiejszego vloga. Był to bardzo <laughs> intensywny dzień. Jestem bardzo, ale to bardzo zmęczona, więc już, jak to się mówiło u nas w domu, biała sala mnie wita. Ale jeszcze muszę się ubrać, bo jak widzicie, mam makijaż i się ogarnąć muszę właśnie około spaniowo. Dziękuję Wam za kolejny dzień przeżyty z nami. Zapraszamy jutro na kanał po nowy film z serii Vlogmas 2021. Jeszcze nie wiem, co jutro będziemy robić, ale na pewno będzie w klimacie świątecznym, więc do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.